Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam serdecznie na kanale mister Akumulator. Odnośnie osiemset dwadzieścia, jej problemów było dość sporo materiałów, ja niestety tych problemów nie mam. W tym odcinku porównam, jak ładuje KULON akumulator siedemdziesiąt cztery amperogodziny, sześćset osiemdziesiąt amperów prądu rozruchowego w wariancie z włączonym asymetrycznym ładowaniem i z ładowaniem symetrycznym.
Elo, kwasik! O tobie mowa, co? Słyszałem, że jest tutaj dolewana woda. Siemanko ziomuś, wiesz, czasem się zdarza. Zagotowany, wiesz, taka ciężka praca. No i cyk, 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 cykają cykle. Każda bateria ma limitowane życie.
Parametry ładowania będą identyczne w obu przypadkach z no, tą jedną różnicą, że w pierwszym wariancie włączę ładowanie asymetryczne i będzie to wyglądało w ten sposób, że w ładowaniu pierwotnym obydwa akumulatory będą ładowane z limitem czasu dwadzieścia cztery godziny. To ładowanie będzie się mogło zakończyć, kiedy natężenie prądu sięgnie tylko dwóch dziesiątych ampera i w ładowaniu zasadniczym napięcie będzie piętnaście i sześć dziesiątych wolta, czyli maksymalne, jakie pozwala ustawić ten KULON, i natężenie prądu ustawiam na maksa na piętnaście amperów. Ładowanie końcowe szesnaście i dwie dziesiąte wolta, zero przecinek siedem dziesiątych ampera, jeżeli chodzi o prąd ładowania w tym ładowaniu końcowym wysycającym. Do ładowania zasadniczego dołączę dodatkowo w tym pierwszym ładowaniu program asymetryczny. Będzie to wyglądało następująco. KULON będzie ładował, KULON osiemset dwadzieścia będzie ładował ten akumulator, no, tak jak będzie pozwalał KULON po nastawach i jak będzie chciał przyjąć akumulator przez dwadzieścia sekund, a potem przez dwadzieścia pięć procent z tego czasu będzie rozładowywany prądem o natężeniu trzech amperów, czyli dwadzieścia sekund ładowania i pięć sekund rozładowywania prądem trzech amperów. I ma na to KULON dwadzieścia cztery godziny na ładowanie zasadnicze i potem jeszcze dodatkowo, gdyby chciał skorzystać, cztery godziny na to ładowanie wysycające, ładowanie końcowe. W drugim wypadku parametry będą nastawione identycznie z tą różnicą, że wyłączę ładowanie asymetryczne i pozwolę kulonowi ładować tylko w wariancie ładowanie zasadnicze, czyli piętnaście sześć dziesiątych wolta, piętnaście amperów prądu i ładowanie końcowe wysycające szesnaście i dwie dziesiąte wolta maksymalne napięcie i maksymalne natężenie siedem dziesiątych ampera. Nie pozostaje mi nic innego jak rozładowanie tego akumulatora, przygotowanie go do ładowania asymetrycznego. Tak wygląda wykres, jeżeli chodzi o ładowanie asymetryczne w przypadku tego kulona. Z maksymalnego czasu, czyli tych dwudziestu ośmiu godzin, z których mógłby łącznie skorzystać KULON, w ładowaniu asymetrycznym KULON wykorzystał szesnaście godzin i trzydzieści minut. Patrząc na ten wykres i wiedząc, że Alphabat tak naprawdę rejestruje co kilka minut wyniki ładowania, mimo wszystko widać, że jest tendencja wzrostu napięcia i natężenia i spadku napięcia i natężenia na akumulatorze. I tak oto to wygląda. Maksymalne natężenie prądu, jakie zarejestrował Alphabat w trakcie tego ładowania, to czternaście przecinek dwadzieścia dwie setne ampera. Maksymalne napięcie, jakie zarejestrował Alphabat w trakcie tego ładowania, to jest szesnaście przecinek osiemnaście setnych wolta.
Po takim ładowaniu odczekałem dwadzieścia cztery godziny i sprawdziłem parametry elektryczne i elektrochemiczne tego akumulatora. Biorąc pod uwagę, że zestartowaliśmy z gęstości jeden przecinek siedemnaście gramów na centymetr sześcienny, to po tych dwudziestu czterech godzinach ładowania z programem asymetrycznym mamy napięcie na akumulatorze trzynaście przecinek sześć dziesiątych wolta, prąd rozruchowy sześćset dziewięćdziesiąt jeden amperów według normy E N, poziom naładowania S O C sto procent, poziom sprawności akumulatora S O H dziewięćdziesiąt osiem procent, rezystancja wewnętrzna w tym akumulatorze wynosi cztery przecinek cztery dziesiąte milioma i gęstość elektrolitu w tym akumulatorze wynosi jeden przecinek dwadzieścia cztery gramów na centymetr sześcienny. I po takim ładowaniu podłączam ten akumulator pod rozładowalnicę Alphabat Pro, aby ocenić jego pojemność rezerwową i w temperaturze dwudziestu dwóch stopni Celsjusza rozładowuję ten akumulator prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów i ten akumulator rozładowuje się przez siedemdziesiąt minut, nim na końcówkach tego akumulatora pojawiło się napięcie dziesięć i pół wolta. Jeżeli chodzi o wyniki ładowania asymetrycznego, wiemy już, na czym stoimy. siedemdziesiąt minut rozładowania po takim ładowaniu i odczekując około dwóch dni, aby reakcje elektrochemiczne uspokoiły się w tym akumulatorze, podłączyłem pod niego kulona w programie ładowanie symetryczne. Podłączając program ładowania symetrycznego, jedyne co musiałem zrobić, to wejść w program ustawień tego ładowania i wyłączyć ten tryb asymetryczny. I tak samo kulon ma dwadzieścia cztery godziny na ładowanie w tej części zasadniczej, cztery godziny na ładowanie w tej części wysycającej. Tak oto wygląda wykres tego ładowania. Widać, że jest to wykres takiego tradycyjnego ładowania, w którym najpierw przy w miarę stałym natężeniu prądu rośnie napięcie i z chwilą, kiedy to napięcie zaczyna osiągać coraz wyższy poziom, zaczyna spadać natężenie prądu. Kulon w trakcie tego ładowania wykorzystał czas jedynie dziewięć godzin i dziesięć minut. Maksymalne natężenie, jakie pojawiło się w trakcie tego ładowania symetrycznego, to czternaście i siedem dziesiątych ampera. Maksymalne napięcie, jakie pojawiło się w trakcie tego ładowania, to szesnaście i osiemnaście setnych wolta. Po takim ładowaniu, odczekując dwadzieścia cztery godziny, sprawdzę parametry elektryczne i elektrochemiczne. Startowaliśmy również z gęstości jeden przecinek siedemnaście gramów na centymetr sześcienny i napięcie jedną dobę po zakończeniu takiego ładowania wynosi trzynaście przecinek trzynaście setnych wolta. Prąd rozruchowy generowany z tego akumulatora to pięćset dziewięćdziesiąt siedem amperów. Poziom naładowania tego akumulatora S O C to sto procent, poziom sprawności akumulatora to osiemdziesiąt pięć procent, rezystancja wewnętrzna cztery i trzy dziesiąte milioma, gęstość elektrolitu po takim ładowaniu jeden przecinek dwadzieścia sześć gramów na centymetr sześcienny. No i biorąc pod uwagę, że mieliśmy naładowany akumulator w programie symetrycznym, jest Alphabat, sprawdźmy jego pojemność rezerwową.
W temperaturze dwudziestu stopni Celsjusza podłączyłem Alfabata, który obciążył ten akumulator prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów i po sześćdziesięciu minutach na końcówkach tego akumulatora pojawia się napięcie dziesięć i pół woltów. No i mamy odpowiedź, czy włączać, czy nie włączać tryb asymetryczny w przypadku tego pierwszego testu, bo to będzie pierwszy z kilku testów, bo przeprowadzę test na akumulatorach typu A G M, na małych akumulatorach motocyklowych, na małych akumulatorach do instalacji alarmowej, ale też przeprowadzę ten test na większych akumulatorach, także jest to powiedzmy jeden z czterech odcinków, które pojawią się w jakimś tam dalszym okresie czasu. Nie trzymajcie mnie tutaj za słowo, że to się ma pojawić jutro czy pojutrze, ale widać, że warto włączyć ten tryb asymetrycznego ładowania, bo po pierwsze ilość wtłoczonych amperogodzin w akumulator była zdecydowanie większa przy ładowaniu asymetrycznym i wyniosła czterdzieści sześć przecinek osiemdziesiąt jeden setnych amperogodziny i w przypadku ładowania symetrycznego trzydzieści dwa przecinek trzydzieści osiem amperogodziny. Drugą różnicą jest to, że rezystancja wewnętrzna w tym ładowaniu symetrycznym była o jedną dziesiątą mniejsza po takim ładowaniu, ale też gęstość elektrolitu była wyższa. Co do gęstości, to jest to oczywiście bardzo naturalna sprawa. Nic jej nie przeszkadzało w rośnięciu, bo tutaj było cały czas dostarczane, ładunki elektryczne były cały czas akumulator ładowany, natomiast w przypadku ładowania asymetrycznego on był ładowany, rozładowany, ładowany, rozładowany, także uzyskanie tej gęstości byłoby nieco trudniejsze, ale jak widzicie, nawet kulon, bez względu na to, w którym programie nie zrobił gęstości jeden dwadzieścia osiem, w związku z czym udało się znaleźć słabość kulona, no nie zrobił gęstości. W tym filmie przede wszystkim chodziło o porównanie rezultatów, a rezultat jest piorunujący. Akumulator po ładowaniu asymetrycznym rozładowuje się dziesięć minut dłużej niż akumulator po ładowaniu symetrycznym. Jest to potężna, naprawdę potężna różnica. Gdyby to było na poziomie jednej minuty, można byłoby się zastanawiać nad jakimś błędem, czy w jedną, czy w drugą stronę. Natomiast jeżeli jest to dziesięć minut, jest to bardzo widoczne i bardzo duża różnica. Z mojej strony to na tyle. Czekam na Wasze opinie. Jeżeli mieliście jakieś doświadczenia z ładowaniem symetrycznym i asymetrycznym i one są podobne do moich lub diametralnie inne lub różne macie wnioski o ładowaniu asymetrycznym i symetrycznym, piszcie to w komentarzach pod spodem, bo jest to również bardzo ważne dla mnie. Uczę się dzięki Wam, czy można coś zrobić lepiej, czy można przeprowadzić w inny sposób ten test. Zależy mi na Waszej opinii. Jeżeli odcinek się podobał, pamiętaj, aby zostawić lajka, a jeżeli tematyka, którą poruszam na kanale mister Akumulator jest dla Ciebie ważna, pamiętaj, aby subskrybować, bo to z kolei jest bardzo ważne dla mnie. Serdecznie pozdrawiam ze Szczecina, Robert Mazurek. Cześć!
Potrzebne ci wsparcie, wyniki diagnostyki, dobór baterii do układu elektryki, testy jakości najlepszej techniki. Zapraszam osobiście lub na YouTube'owe filmiki.
Będę tam wiercić, kręcić, podpinać i badać, przeciążać, zalewać, próbować też wysadzać. W poszerzaniu świadomości o ich jakości, terminologia długowieczności.
Bo to mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator. On wyjaśni ci tą kwestię, jak zbudowane są i działają różnego rodzaju baterie.
To mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator, rozjaśnia mitologiczne brednie. I nie pozwoli ziomuś, abyś wybrał błędnie.